No i wróciłem na tą drogę, gdzie ostatnio kopałem. Tylko poszedłem dalej, w głąb lasu. No i po jakieś pół godziny kopania znalazłem coś takiego, jakąś tabliczkę znamionową. Fajna rzecz, fajna. Coś tu jest napisane, ale ciężko mi rozszyfrować. No i tu numer taki. Fajne, fajne. Lecimy dalej. Kolejny Rottweil Koln. Prawdziwy, oryginalny. Po przejściu około 2 godzin, kilku kilometrów, wyszło mi takie coś w końcu. Jakaś głowa kobiety z napisem Dosko. Ale to jest jakieś aluminium. Taka blaszka cienka jak od puszki. Co to może być? Może wiecie? Dosko. Z głową kobiety. No i tutaj już trochę fajniejsza łuska, właściwie jej spłonka. Szczątki jej. 16, 1900, nie, 1918. Znalazłem jednego fenisia, ale w stanie fatalnym.
Coś tam się go zamoczy jakoś. W czymś. Żeby go wyczyścić, ale straszny stan. W ogóle nie miałem nie kopać, taki jakiś słaby sygnał. No ale jest feniks, no. <laughs> Chciałem monetę, mam monetę, no ale liczę na coś lepszego jeszcze. No i takie coś znalazłem. Ciężkie. Równo ucięte z tej strony. Trochę zahaczyłem. Bardzo stare to to nie jest. Ale XX wiek, początek XX wieku. Jak najbardziej. Od czego nie mam pojęcia. Może wiecie? Na razie. Jaszczureczka jest wielkości może z ogonem 5 cm. Piękna. No i proszę bardzo. Wykopałem guziczek, kalesoniak, albo od pałatki, albo od chlebaka. To było tu, a tam, prawie tam gdzie cewka, takie coś ciekawego. Chyba sztuka okopowa mi się wydaje. Czyli chyba dwie łuski złączone w jedną i taka szpula powstała. W domu to doczyszczę, nie widzę żadnych bić. Ale fajne, fajne, bo około godziny chodziłem i nic nie znalazłem. Jedną monetkę tylko się ucieszyłem, ale gdy ją oczyściłem, okazało się, że to nasze 20 groszy.
No dobrze, idę dalej w tamtą stronę. No i czeka mnie jeszcze powrót, bo idę tak bokiem, więc w tą stronę będę wracał. No i proszę bardzo, w jednym dołku coś takiego i coś takiego. To już jest ciężkie. Jakiś uchwyt od skrzyni. A tutaj prawdopodobnie taki zdobiona część zamka. Tutaj na klucz miejsce. Tu z tej strony łamane, z tej takie. No piękne. W końcu coś ciekawego. Machnę tutaj jeszcze niedaleko, ale skoro te dwie rzeczy w jednym dołku, zobaczymy. A tam, bo ja już wracam. A tam, gdy szedłem w tamtą stronę, była ta szpula i ten guziczek. No i małe podsumowanko, czyli tak jak pokazywałem, znalazłem to i to. Pokopałem jeszcze w tym samym dołku. Znalazłem jeszcze jedną część, chyba z tej strony jednak, szkoda, że nie z tej. Ale fajnie, fajnie. I to też było w tym dołku. Jakieś może zawiasy do tej skrzyni. No dobra. Ta szpula właśnie. Guziczek, cztery dziurki, kalesoniak. To też niedaleko tego kalesoniaka było. 20 groszy, 2005, dwie łuski, 37 widziałem. Jedna jest. Ta jest 37. Ta jest 35. Jakiś kawałek żelastwa jeszcze. A, no jeszcze takie coś, ale to chyba nic ciekawego. No i taki samochód piękny. W ziemi zakopany, nie mógł wyjechać i został. No to wszystko. Szału nie było, ale było miło. Jest, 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 jest. Piękna rzecz. Ostrość trzeba złapać.
Monika, grzebacz pospolity.
<laughs> Tak. Pruski guzik.
Bez łóżka, ale tam łóżko to najmniejsze zmartwienie. Ważne, że po tej godzinie tu szukania coś się udało. Pozdrawiamy.